Dzień dobry, witam serdecznie w publiczność 39 Międzynarodowego Festiwalu Filmów Młodego Wica Alekino. Jest mi niezmiernie miło powitać e, mojego dzisiejszego gościa, e, Li One, reżysera filmu. Dzieciaki sobie radzą. Dzień dobry! Ja, Witam wszystkich, dzień dobry. Z przyjemnością obejrzałam ten film, który jest zarówno wzruszający, jak i pełen ciepła, i taki wzbudzający pozytywne uczucia, emocje, a mimo to, jednocześnie poruszający trudną tematykę. Tematy śmierci i utraty osób bliskich, o których trudno jest nawet rozmawiać i opowiadać dzieciom. Byłam też zaskoczona, przeczytawszy gdzieś, że film jest oparty, czy nawiązuje do komiksu. Więc czy mógłby Pan może opowiedzieć trochę o genezie scenariusza i o tym, dlaczego Pan chciał opowiedzieć tę historię? Tak jak Pani powiedziała, film jest oparty na popularnym komiksie internetowym. Nazywamy je w Korei Webtoon. Znałem już wcześniej ten komiks, bardzo mi się podobał. A jeszcze wcześniej nakręciłem film krótkometrażowy o dosyć zbliżonej tematyce tam bohaterami byli dwudziestolatkowie, którzy doświadczali takiego niepokoju, a i właśnie jak przyjrzałem się temu komiksowi, to pomyślałem, że świetnie jest ukazany świat dzieci i też wpływ świata dzieci na świat dorosłych i odwrotnie. Pomyślałem też co dorośli mogą robić, aby świat dzieci uczynić szczęśliwszym. Bo jak przyjrzymy się, to tematyka filmu jest smutna. Można powiedzieć, że, że to jest taki nawet ponury, ciemny wątek, ale mimo to dzieci potrafią odnaleźć radość. I chciałem skupić się na tym, jakimi osobami. Hmm, powinniśmy być i też, że rolą dorosłych jest tworzenie e, radosnego świata dzieci. To prawda, coś w tym jest naprawdę. <grywa> Zachwyciła mnie również gra aktorska dzieci, które wypadły niesamowicie autentycznie, i to są takie prawdziwe role, które. Czujemy, że właściwie wręcz zastanawiamy się, czy grają, czy, czy po prostu autentycznie się bawią i przeżywają te przygody, które widzimy. Jak się pracowało z taką młodą tutaj ekipą? I czy Pan czuje, że coś wniosły te dzieci do, do tej historii i coś od siebie dały? Nie. To pierwsze, bardzo dziękuję, że pochwaliła Pani grę aktorską dzieci. Ja nie przekazałem dzieciom scenariusza. On był oczywiście gotowy, ale specjalnie nie, nie pokazałem. Chodziło mi o to, aby właśnie uzyskać taki a, naturalny efekt. Więc po castingu przez mniej więcej trzy e, miesiące często spotykałem się z dziećmi, razem spędzaliśmy czas, tak się oswajaliśmy. I później e, przedstawiłem, opowiedzieliśmy im pewną e, historię zbliżoną do e, historii opowiada film. I e, już w czasie e, mon, e, montażu e, część e, odczuć e, dzieci e, pochodziła z była reakcją na opowiedzianą przez nas historię, a e, część. Już wynikała ze scenariusza, który już był no, w trakcie przekazywany, więc była to taka jakby połączenie, na początku pewna symulacja, a później połączyliśmy to, to i to. A w związku z tym, że dzieci nie znały scenariusza na początku, to naprawdę czuły się też bardzo naturalnie i te zabawy, które się pojawiają, to właśnie pochodziło już od, od nich. Nie, niektóre. Wyrażenia, to, to nie było wyrejestrowane. No właśnie, takie miałam odczucie, trochę czasami się zastanawiałam, wręcz po prostu, na ile jest to gdzieś przygotowane, jest to zgodne ze scenariuszem na ile jest to faktycznie jakaś spontaniczność dzieci, która wybrzmiewa w tym filmie. No, bardzo się cieszę, że tak do Pani odebrała. Dobrze, ostatnie pytanie jest oczywiście najważniejsze, czyli jakie przesłanie chciałby Pan przekazać przez ten film? Co chciałby Pan powiedzieć zarówno młodym odbiorcom, jak i tym dorosłym? Usonen, o, 관계... Przygotowując film, towarzyszyła mi taka myśl, żebyśmy my, dorośli, zastanawiali się, jakimi dorosłymi chcemy być I w oczach dzieci, też jak chcemy być postrzegani. Również rola dorosłych. Bo mówi się, że Dorośli powinni opiekować się dziećmi, czyli tworzyć jakby takie ochronne ogrodzenie przed światem, ale jeżeli zostanie to źle wykonane, to dzieci można uwięzić, czyli zamiast bezpieczne ogrodzenie, one mogą się znaleźć tak jakby w więzieniu. Też chcę, aby widzowie. Zauważyli, że dzieci są bardzo niezależne, odważne, niż zazwyczaj się uważa. Sądzę, że rodzic, dorosły powinien jedynie wspierać dziecko w etapie stawania się dorosłym, dojrzewania. To po powinien oferować wsparcie, taki support dzieciom w stawaniu się dorosłymi. Oczywiście, że środowisko, w którym dzieci dorastają, różni się, znajdujemy się w różnych miejscach, ale na całym świecie dzieci są podobne. Dzieci są niezwykle. Każde życie dziecka jest niezwykle cenne. Chociaż w film można powiedzieć, że jest. Taki bardzo koreański, to opowiada o uniwersalnych emocjach. Rodzina, strata bliskiej osoby. To jest, tak, może być zrozumiane na całym świecie. I mam nadzieję, że to zostanie dostrzeżone przez wszystkich widzów. Dziękuję bardzo. Naprawdę piękne przesłanie, i wręcz mam nadzieję, że ten film dotrze do ogromnej ilości, zarówno dzieci, jak i właśnie dorosłych, przez to, co, co tam wybrzmiewa, i, i bardzo mi się podoba właśnie patrzenie na tę rolę rodzica w ten sposób. Dziękuję bardzo również za dzisiejszą rozmowę i za poświęcony czas i. Mam nadzieję, że uda nam się spotkać na festiwalu Alekino w kolejnych latach. Ja również bardzo dziękuję. To dla mnie zaszczyt, że mój film może być wyświetlany w czasie festiwalu Alekino. Tym razem nie udało się przyjechać, ale mam nadzieję, że będę miał okazję do odwiedzenia festiwalu też osobiście. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia zatem. Dziękuję. Dziękujemy.